Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe. Kontynuujemy naszą przygodę w Assassin's Creed 4 Black Flag Freedom Cry. I chyba ostatnia misja przed nami. Jesteśmy w kryjówce Maronów. Zaznaczmy sobie, gdzie można ją zacząć. Ostatni bastion de Fayeta.
I believe it is time. The governor grows complacent, his guards lazy. They have already forgotten the terror they wrought. I will remind them.
Once you have removed de Fayet, you will no longer be safe here.
Nor will the Maroons be if I stay.
It will bring me sadness to see you go.
We will meet again to celebrate Maroon independence.
You know well the grounds of the governor's residence. Choose your moment. Do not get caught.
No lepiej nie dać. To ma być ten bastion, ta posiadłość? Zaraz kurde się okaże, że ten odcinek będzie miał 5 minut. Dalej tej kurde wyrwy w płocie nie naprawili. Już se tyle razy tam wszedłem i wyszedłem, że... Chyba że naprawili.
Do they hide the ghost ship?
Brothers, they did not survive the journey here.
I will personally find and kill every last one of you until I find my answer. Where is the hideout of the Maroons?
Dobrze by było mu chyba z tego garłacza wyjechać w mordę, tak coś czuję, co o tym myślicie?
Ale wtedy też zabiję niewolników, kurwa.
Very well.
No.
Since you will not talk, this one will die.
Sacrifice me if you must. The Maroons will prevail.
Kurwa, nie zdążyłem.
Help! Who will come to your rescue? Your slaves? The overseers who follow your orders? Pathetic. What kind of man does not fight for himself? Why? I have killed many men on principle, but never have I wanted one to suffer as much as you. To understand what it is to gasp and beg for your life, like the innocents you drowned.
You mean those slaves? That ship? But they're not even human. Without the discipline and guidance of their masters, they turn to rebellion. <laughs> Murder. Like you.
I only wish that were true.
To było łatwe. To chyba jeszcze nie koniec.
It is done. He suffered badly. I made sure of it.
Have you come to say goodbye?
For now. But not without giving you this.
Oh.
After all this time, you lost interest.
You're not worried it will fall into Templar's hands?
I fear worse things now. No Templar plot can equal your wrath.
You tried to make light at a time like this?
Only to lighten my sorrow at leaving.
You will return to your Brotherhood of Assassins and whatever duty they assign you.
I will return, yes. But I feel a tide changing within me. I'm no longer young. I must devote my energy to those who struggle for freedom. I will use my conviction and my creed to defend them alongside anyone who will help me.
I have no one left to sell this to. I will keep it for memory.
Wow, to chyba był najkrótszy odcinek <laughs> w serii w ogóle Assassin's Creed. W następnym zaczniemy sobie Aveline. Mógłbym zacząć teraz niby od razu, ale to powinno mieć jakiś kurde sens, tak? Coś się kończy, coś się zaczyna, tak? Następny odcinek, ten to jest finał, następny to jest kurde dodatek. I prawdopodobnie właśnie w jednym odcinku go pyknę. Ciężko powiedzieć. Znaczy jak fajnie było to sobie pograć, fajnie to zostało zrobione, fajnie pokazane. Dobry, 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 dobry to jest dodatek moim zdaniem. Nie wiem, ile on tam kosztował. Nie wiem, czy był wart swojej ceny. Ale na pewno było spoko pograć sobie. Także no spoko, no nie wiem, niewiele mogę powiedzieć. Fajnie to było. To było szybkie i przyjemne, o. I też zupełnie nie trzeba było jakoś za długo siedzieć tam, kurde, wiecie, na przykład pływać teraz od nowa za dużo, żeby to wszystko poodkrywać, tylko zrobiliśmy jedną rundkę, dobra, wszystko jest, jakieś tam wspomnienie, jakieś kawki, jakieś, kurde, brońki sobie pozbieraliśmy tutaj. To zabijanie do tych dozorców, uwalnianie plantacji, spoko, pokazane jak to wygląda, no nie. Zawsze jakaś nowa perspektywa, którą mogliśmy sobie zobaczyć, także gitara, trochę się tam dowiedzieliśmy i w następnym odcinku lecimy dodatek z Aveline i to będzie ostatni dodatek do Black Flaga, do Asasyna 4 i na razie sobie od Asasynów zrobimy przerwę na jakieś dwie inne krótsze gierki, a potem wrócimy w Rogue. Także dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze, a my zobaczymy się w następnym odcinku w dodatku z Aveline, którą znamy z Assassin's Creed 3 Liberation. Na razie.
Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.